Siemanko, jestem Leonek Kotek. Dzisiaj będziemy nagrywać se parę tam rzeczy. Yy, no, bo nie mam neta, powiem wam. I nie miałem pomysłu. Dzisiaj o piętnastej możliwe, że będzie jeszcze jakiś odcinek. Dzisiaj nie będzie taki ciekawy odcinek, więc przepraszam was za to. No to więc sobie wejdziemy mm, na Brawl Stars. Możliwe, że mi się załaduje. Jak nie, to będzie mi przykro. Ale oczywiście poproszę o łapki w górę, jak was to nie interesuje. To chociaż nie zostawiajcie łapki w dół, bo będzie mi przykro. Subskrypcję też możecie zostawić. Yy, no.
Game on.
<gasps> Nowa Bibi. O ja. Ale fajnie. Fajnie. Czekaj, co to? Zadanie coś. Aha, Bibi. E, dzisiaj przetestujemy Bibi. E, tak. E, tamte skiny przetestowałem. E, pieniążki dzisiaj sobie nie odbierzemy. Czyżby miał internet? Halo, halo, halo. Mam net. A jednak dzisiaj se pogramy, bo jednak mam internet, więc macie dzisiaj szczęście, czyli mam nadzieję, że chociaż zostawicie yy, na łapkę w górę. Ja zobaczę ten skina. Wypróbujemy go, nie? Ale ładnym, powiem. Wow! Atak ma... Jaki? Ale atak, ty, a jaka bańka jest? Ale fajna! Będę chyba pytał, czy dostanę, yy, no, wiecie, yy, gemy, żeby mieć tę postać, oczywiście. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, czy dostanę. Najwyżej poproszę i będę mówić, że nigdy już nie poproszę. Będzie zbieranie. To będzie też szkoda, ale ja chcę mieć tego skina. Ja to wam gwarantuję, że będę miał kiedyś tego skina. Znaczy, no możliwe, że nie będę miał, ale ja będę tak błagał, aż no, będę grzeczny, nie?
A w ogóle jak się tego, jak się walnie, to szybciej Bibi na chwilę chodzi. No. Fajnie, fajnie. No ale też testowałem. A w ogóle jeszcze nie doszedł ten, wiecie, robot. Ten, no jak on miał? Ten bitowiec, no. Tak, załaduj się. I co chyba się nie załaduje, ale mi to zależało, żeby chociaż przetestować tą post, y, tego, to przebranie. Powiem, że no Bibi to jest fajna postać. I powiem, że to będzie na tyle. Jak się nie podobało, to proszę w ogóle nie zostawiać niczego, ale proszę o subskrypcję. Jak się podobało chociaż troszkę, ale proszę Was o łapki w górę, to proszę zostawić. I to będzie na tyle. Bye!